Witajcie wszyscy, kochani poszukiwacze złota, poszukiwacze w ogóle skarbów ziemi naszej, polskiej. Przyjechałem nad Złoty Potok. Jest to mój pierwszy wypad tutaj nad wodę w poszukiwaniu złota. Super rewelacji się nie spodziewam. Ktoś tu już kopał, dlatego rozłożyłem się z płucznią w tym samym miejscu. Trochę dalej tutaj kopię. No powiem szczerze, płucznię mam dużą, ciężko mi się ją ustawia. Trochę chyba za dużą. Nurt jest bardzo, bardzo mocny. Powiem szczerze, trudno mi się kopie, ale próbuję. Próbuję coś znaleźć. Staram się tutaj pokopać. Na razie kiepsko mi to idzie, ale przednia zabawa, powiem szczerze. Przednia zabawa. Chyba mam za mały kąt na płuczni, ale coś jest. Nurt jest szybki, więc w tym momencie zabawa będzie. No nic, kopię dalej. Będzie to dzisiaj krótki film, bo bateria mi się szybko rozładuje. Po jakiejś godzinie spróbuję przepłukać materiał z tego tutaj miejsca i zobaczymy. Na razie się bawię. To mamy 12. Siedzę tu już jakieś półtorej godziny. Trochę tutaj wygrzebałem taki mały dołek. Bardzo ciężko się pracuje. Powiem szczerze, szukanie złota nie jest prostą sprawą i na pewno wymaga siły fizycznej i to takiej porządnej.
Na pewno nie jest to łatwa i lekka praca i przyjemna. Może efekty są przyjemne, ale trzeba się trochę pomęczyć. O, trzeba się trochę pomęczyć, popracować. Nie jest to takie łatwe. A mały kąt na płuczni, ale tu na tym strumyku się nie da tego utrzymać więcej, bo jest tak silny nurt, że ciężko jest tutaj pracować. Za płucznią mi się górka zrobiła. Muszę odczyścić. O, teraz się trochę dziurka przerzedziła. Wyciągnę ten większe kamienie. Nie wiem, czy się tak pocę, czy woda mi się nalała do woderów. Muszę sobie przywieźć te krótkie wodery, bo te dwie wysokie są za niewygodne. Pełne, pełne nogi wody. I co tu dużo powiedzieć. Praca ciężka, a nie wiadomo, czy będą jakiekolwiek efekty. No cóż, 2 godziny jeszcze tu pokopię, tak do drugiej. Za chwilę wypukam matę do beczki i spróbuję ustawić ponownie. Już raz tam pukałem, trochę tam tego szlifu jest. Zrobię to znowu i z 2 godziny jeszcze popukam. Jeszcze raz wypukam. I chyba na tym dzisiejszą zabawę zakończę, zwłaszcza że sobie nie wziąłem ani wody, ani jedzenia. Daje się we znaki upał, bo jest gorąco. Trzeba przyznać, że jest ciężko. Ale cóż, bez pracy nie ma kołaczy. To do następnego. No na dzisiaj zakończyłem poszukiwania. Jestem padnięty, powiem szczerze. Byłbym tutaj dłużej, ale nie zaopatrzyłem się odpowiednio. Mój błąd. Cóż, Miejsce fajne. Jest tu gdzie kopać. Ale powiem szczerze, zdechły jestem. Padnięty. Nic. Wstaję i jadę do pierwszego sklepu. Kupić coś do picia. Zabieram swoje manele i idziemy. Oj. No, na taką szeroką dyszę ta moja włócznia strasznie. No nic, spróbujemy to wszystko zanieść do auta. Bez wywrotki. Aj. O kurde. Tragedia. Oj. Och, tragedia. Spróbujemy tutaj to wynieść. O kurde. Dobra. Zostawmy to. Idziemy zanieść to. To do następnego. Przesypuję szlichtę do kubeczka i na samym dnie miski patrzcie, co znajduję. Albo ja jestem głupi, albo to są kawałki złota. Tu, tu, tu. Szlag by to trafił. Jednak coś znalazłem. Tu. W domu to dokładnie oczyszczę.
Ale kurde, to jest... Powiem szczerze, nie umiem oczyszczać dobrze. Że dlatego cały ten szlichtę biorę do domu, żeby na spokojnie sobie to czyścić. Kupa czarnego piachu. Jest złoto. Jest. Płateczki, raz. O, jaki ten duży. O, patrzcie, tu też jest. Albo jestem głupi, albo to jest złoto. Ja cię pierdolę. Przepraszam za wyrażenie. Ale pierwszy raz jestem. Pierwszy raz. No nic. Na tym kończę. Rewelacja. Na takiego nieuka jak ja jest złoto. No chyba, że to złoto głupców piryt. Ale nie powinno to być. Na pewno są płatki. No nic, kończę.